Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Auto Krytyk. Motoryzacyjnie pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów, widzów wspierających na Supie, na YouTube. Zachęcam do subskrybowania, wspierania, udostępniania filmów. Dzisiaj kolejny odcinek taki poradnikowy, techniczny, pogadankowy. Mianowicie chciałbym co nieco opowiedzieć o olejowym szale, który dopadł tutaj Polaków, jak także użytkowników samochodów w Polsce, co można to potwierdzić na wielu forach gdzieś tam motoryzacyjnych każdej marki. Mianowicie chciałbym co nieco opowiedzieć na taki temat, co ile wymieniać olej w aucie, kiedy wymieniać olej w aucie. Kolejny odcinek gdzieś tam nagram o nowym samochodzie. Tym razem chciałbym się ogólnie przyjrzeć kwestii wymiany oleju w silniku, oczywiście w samochodzie. Jak to się zmieniało na przestrzeni lat i co ile wymieniać ten olej faktycznie, kogo słuchać, jak to teraz wygląda w ogóle na przestrzeni lat. Powiem szczerze, że gdzieś tam takie filmy kilka lat temu był nagrany, gdzieś tam chyba pierwszy film o wymianie oleju, no dokładnie 10 lat temu, <laughs> o wymianie oleju w silniku. Na przestrzeni tych 10 lat powiem szczerze, że nie spodziewałem się, że tak zmieni się też postrzeganie wymiany oleju w ogóle w samochodzie. Dzisiaj bym to powiedział, że nazwałbym to tak jak tutaj na miniaturce będzie najprawdopodobniej napis olejowy szał, dlatego że ilość różnych koncepcji wymian oleju w silniku w ogóle, od czego to zależy, jak to będzie wpływać na żywotność silnika jest tak duża, że praktycznie każdy ma swoje jakieś wizje. Cieszą się z tego na pewno producenci tutaj olejów, producenci filtrów olejów, warsztaty samochodowe, mechanicy. Im więcej wymian oleju, tym więcej jest kupowanych baniek z olejem. Utylizacja tego oleju już dzisiaj nie jest bezpłatna, także zarabiają warsztaty, mechanicy, sklepy motoryzacyjne, hurtownie motoryzacyjne na sprzedaży coraz większych ilości olejów, filtrów i tak dalej, podkładek, podkorek olejowych, samych korków olejowych, uszczelek i tak dalej. To, co wszystko wchodzi w skład oczywiście wymiany oleju.
Dlaczego nagrywam taki film? Dlatego, że ostatnimi czasy gdzieś tam miałem możliwość poczytania różnych forów, powiedzmy odnośnie wymian oleju i to, co tam wypisują niektórzy, to rekordzista chyba w ciągu 10 tysięcy kilometrów po kupnie nowego auta wymienił chyba 5 razy olej, czyli po 1000 kilometrów, po 2, po 3, po 5 i po 10 tysiącach. Czyli w ciągu 10 tysięcy kilometrów 5 razy olej wymienił. No i on liczy na to, że to będzie bonus, że tym autem będzie jeździł nie wiadomo ile i że to jest, przedłuży trwałość takiego silnika i tak dalej. Tylko nie bierze jednej rzeczy pod uwagę, że samochód to rzecz i może się w każdej chwili, nie wiem, zepsuć silnik, może w nas ktoś wjechać i samochód pójdzie na złom i nic nam to nie da, ta wymiana tych olejów dużo gdzieś tam przesadnie częsta tak naprawdę. Dodatkowo dzisiejsza motoryzacja to wszystko jest ograniczanie kosztów, czyli te silniki gdzieś tam są przystosowane też na przejechanie oczywiście na gwarancji tego przebiegu. Zresztą większość silników dzisiaj jest obliczana tam na 200, na 200. Nawet niektórzy producenci podawali jeszcze, teraz już nie podają, nie widziałem za bardzo, ale często kilka lat temu jeszcze producenci podawali na przykład, że silnik jest przewidziany na 200 czy 240 tysięcy kilometrów, czy 300 tysięcy, a później no to już zależy od tego pewnie, jak był serwisowany, jak ktoś też tym jeździł, tym samochodem. Tutaj dochodzimy do tej kwestii, że oprócz samej wymiany oleju ważna jest sam też styl jazdy takim autem, czyli to, że będziemy sobie wymieniać olej nawet co 1000 kilometrów. Jak będziemy na przykład zaraz po odpaleniu zimnym autem gazować do oporu, no to nic nam to nie da tak naprawdę. Tak samo będziemy obciążać nadmiarowo silnik, czyli holując gdzieś tam ciężkie przyczepy niedostosowane do mocy silnika, gdzieś tam jeździć po górach, po autostradach z dużymi prędkościami, no to wszystko to ma wpływ oczywiście na żywotność takiego silnika. Dlaczego o tym mówię? Bo dla mnie w ciągu 10 tysięcy kilometrów wymiana olejów gdzie 5 razy, czy 4, czy nawet 3 razy, bardzo dużo osób teraz wymienia, jest według mnie przesadą, jest głupotą, marnowaniem zasobów gdzieś tam Tworzeniem tych śmieci przemysłowych. Ten olej musi się zutylizować i to wszystko powoduje jeszcze większe zanieczyszczenie środowiska. Oczywiście to odnośnie zanieczyszczeń tych norm spalin, no to też to wszystko jest oczywiście też niepotrzebnie gdzieś tam podnoszone cały czas te normy emisji spalin, bo główni truciciele gdzieś tam na świecie są, niczym się tym nie przejmują właściwie. Chodzi o wymianę oleju, na przykład jeżeli kupujemy nowy samochód. Z nowym samochodem to też jest ciekawa rzecz, bo większość ludzi przejedzie ze statystyk gdzieś tam, można powiedzieć, że większość ludzi gdzieś tam trzyma nowy samochód często w okolicach 10 lat nawet średnio. No i przejedzie tam przy tym przebiegu 100 czy 150 tysięcy. Praktycznie można powiedzieć, że przy takim przebiegu z silnikiem normalnym, bez wad jakichś fabrycznych, nic się nie stanie, nawet jeżeli olej będziemy wymieniać co 30 tysięcy, tak jak większość. Dzisiaj większość marek oczywiście ma przeglądy serwisowe, wymianę oleju co 30 tysięcy kilometrów, także to nie jest tak. Na przykład 25 lat temu, pamiętam, w pierwszym Renault Megane, tam był w książce serwisowej chyba już był przebieg 20 tysięcy, wymiana oleju i co 2 lata, z tego co kojarzę, bo miałem takie auto i książkę serwisową. Później w Dacii nowej też wymieniłem pierwszy olej po 20 tysiącach, no bo taki przegląd był, lub po 2 latach, ale tam więcej przejechałem, także był wymieniany po przebiegu. I z tym silnikiem nic się nie działo do czasu sprzedaży. Oczywiście tam był diesel, od razu olej po wymianie był chwilę gdzieś tam miał kolor, a później od razu po kilkunastu kilometrach robi się czarny, bo silnik oczywiście tworzy sadzę. Także w dieslu od razu ten olej praktycznie jest czarny, także nawet nie stwierdzimy często, w jakim stanie ten silnik jest, bo nam się silnik zaraz zrobi czarny olej. W benzyniakach jest inaczej, można ten olej na podstawie koloru też zobaczyć, czy on jest przepalony, jest czarny. Jak jest czarny, no to wiadomo, że już swoje przejechał, że tak powiem, oczyścił, chociaż też nie do końca, dlatego że oleje teraz mają różne kolory, często są szare. Ja już widziałem olej w odcieniu niebieskim, szarym, czerwonym, brunatnym, takim bordowym i te oleje też szybko się robią bardziej brązowe, powiedzmy, wyglądające na bardziej zużyte.
O co chodzi w tym olejowym szale? No, grubą przesadą jest moim zdaniem to, co powiedziałem, wymienianie w ciągu 10 tysięcy ten olej kilkakrotnie. Ja myślę, że takim optimum odnośnie co ile wymieniać olej jest stosowanie się do zaleceń producentów, jeżeli mamy auto na gwarancji, a później po gwarancji oczywiście możemy te interwały sobie wymieniać olej, na przykład skrócić o połowę, czyli co 15 tysięcy wymieniać olej i to jest taki gdzieś tam uniwersalna wartość, co 15 tysięcy, co 20 tysięcy. Jeżeli jeździmy w trasy, to ten olej też nie będzie zużyty. Jeżeli jeździmy po mieście, no to możemy skrócić właśnie te interwały do takich wartości. Częstsza wymiana oleju tylko tworzy tak naprawdę śmietnisko śmieci, dodatkowe śmieci przemysłowe, utylizacja tych olejów, a nie przynosi korzyści. Dlaczego to mówię? Bo oglądając auta używane i teraz dochodzimy do praktyki, czyli zaraz ktoś zarzuci, że gdzieś tam znajdą się zawsze trolle, które napiszą na przykład gdzieś tam w komentarze, które oczywiście są moderowane, że co ja tam wiem, że aut... Ja ogólnie tych aut obejrzałem kilkaset, czy nie wiem, teraz aktualnie może już kilka tysięcy nawet, gdzieś tam prywatnie i oglądając gdzieś tam na zlecenia też te samochody przed kupnem. Większość aut jest serwisowana zgodnie z harmonogramem producenta, czyli te wymiany oleju są co 20, co 30 tysięcy. Chyba raz widziałem rekordzistę gdzieś w Oplu, było chwilę, był taki serwis zastosowany co 50 tysięcy. Jakiś tam specjalny olej był stosowany, filtr oleju chyba był zmieniany tylko w międzyczasie. Już teraz nie kojarzę, ale wiem, że w dostawczakach też często jest tak, że co 50 tysięcy była wymiana oleju, a silniki były de facto te same co w osobówkach często. I te silniki do przebiegu tam 150-200 tysięcy, oczywiście one normalnie działają, nikt się tam nie przejmuje, są to auta w większości poleasingowe, po wypożyczalniach samochodów, pofirmowe. Większość leasingów tak wymienia olej według oczywiście standardów producenta. Nikt tam tego oleju nie będzie wymieniał częściej, nikt się tym nie przejmuje i te auta wracają na rynek. Co to znaczy wracają na rynek? Te auta są sprzedawane często jako od pierwszego właściciela, a rzeczywiście w rzeczywistości właścicielów mogło być kilkunastu, kilkudziesięciu. Kierowców mogło być nawet kilkuset tego samochodu. I później takie auto jest sprzedawane jako pierwszy właściciel. Często w komisach te wszystkie te auta, co stoją właśnie w miarę nowe, 2-, 3-letnie, 5-letnie, to są takie auta właśnie po kontraktach leasingowych, serwisowych, po wypożyczalniach, po najmie samochodowym.
pofirmowe, ale często też prywatne osoby robiące duże przebiegi w działalnościach gospodarczych jednoosobowych też takie auta sprzedają właśnie z takimi. No i takie są, taka jest wymiana oleju i tam ja zazwyczaj nigdzie nie widziałem, żeby ktoś tam w książkach serwisowych czy w historii serwisowej wymieniał olej częściej. I te samochody dalej trafiają na rynek, później kupuje osoba taki samochód na rynku prywatnym, po czym zaś na przykład sprzedaje po 2 czy po 3 latach też jako drugi właściciel. No i historia tego samochodu się zaciera. De facto no jest, że gdzieś tam, że samochód jest oczywiście serwisowany, był w ASO i tak dalej, i tak dalej, ale wymianę oleju miał co 30 tysięcy i te samochody gdzieś tam jeżdżą i większych problemów nie ma z nimi. 200-300 tysięcy przebiegu. Oczywiście leasingi się pozbywają tych aut, jak się gwarancja kończy, czyli tam 150. Często już teraz też jest to obniżane, są te przebiegi latami. To też jest w zależności od robionych przebiegów. Często jest to 2, 3 lata, 5 lat. Dużo tych aut właśnie poleasingowych w takich młodych, w takim wieku są sprzedawane. I nikt tam się nie przejmuje dodatkowymi wymianami oleju. Ja nagram oddzielny odcinek odnośnie wymian w nowym aucie, ale tak jak powiedziałem, że tak naprawdę tutaj, jeżeli kupujemy używany samochód, to częstsza wymiana oleju gdzieś tam przesadnie też nie ma to sensu, dlatego że dzisiaj wymiana oleju, same oleje, wymiana też poszła do góry, filtry i nie są to też małe koszty, szczególnie gdzie ktoś tam serwisuje w większych warsztatach czy w ASO. To wszystko ceny usług, materiałów też poszły do góry. Odnośnie, jeżeli właśnie kupujemy, co innego jest też sprawa, jeżeli mamy samochód od nowości. Tutaj gdzieś tam nagram oddzielny odcinek odnośnie wymian też na dotarciu, jak to tam wygląda z tym. I gdzieś tam taki odcinek był nagrany też kilka lat temu i tam się przyjrzę bardziej sprawie. Także podsumowując, ja bym zalecał raczej stosowanie się do zaleceń producenta Nawet jeżeli tam jest napisane co 30 tysięcy, to oczywiście my ten przebieg możemy skrócić, jeżeli jeździmy po mieście, co 15-20 tysięcy wymieniać ten olej i będzie to spokojnie wystarczające. Pójście w drugą stronę, a coraz więcej osób z tego co <laughs> widzę idzie w drugą stronę, czyli wymienianie oleju co 5-10 tysięcy kilometrów, czy częściej nawet. Właśnie odnośnie tych wpisów gdzieś tam w internecie, to oprócz tego, że ktoś tam wymienił 5 razy olej w ciągu 10 tysięcy po kupnie nowego auta, to jeszcze chyba później gdzieś czytałem, że przy przebiegu 60 tysięcy chyba 15 wymian oleju zrobił, gdzie często auto, które ma na przykład 58 tysięcy, miało tylko jedną wymianę oleju, czy 50 tysięcy ma przebiegu, po 30 tysiącach miało tylko wymianę oleju, a tutaj jakiś gość 15 razy zdążył wymienić olej w ciągu tego samego przebiegu. Także czy to przedłuży żywotność silnika? Można to stwierdzić tak, że po części, jeżeli by to miało tak działać, to w rzeczywistości tak. Tylko pytanie, ile my tym autem będziemy jeździć i czy my przedłużamy żywotność następnemu właścicielowi tak naprawdę i pieniędzy i tak nie odzyskamy z tych wymian oleju. Policzcie sobie 15 wymian oleju, jakie to są koszty. Nikt wam nie zapłaci i tak więcej za takie auto. Także sens wymiany gdzieś tam częstszej oleju, czy bardzo częstej częstszej niż co 15-20 tysięcy według mnie jest głupotą tak naprawdę, bo to jest tylko nabijanie pieniędzy właśnie producentom olejów, materiałów i warsztatom, mechanikom tak naprawdę. To też tutaj jest też kwestia oczywiście samej trwałości też silników. To, że my będziemy wymieniać ten olej, to nie znaczy, że nam się ten silnik też nie będzie miał wady fabrycznej i nam się nie rozleci. Tutaj też dochodzi kwestia dosyć ciekawa klas oleju. Często użytkownicy samochodów sami zmieniają sobie olej, klasę oleju, na przykład japońscy producenci zalecają oleje zazwyczaj niskobieżne, już 0W8 nawet. Po czym użytkownik pisze, że on wody nie będzie lał i będzie wlewał 5W30, po czym za 2 czy 3 lata pisze na forum, że mu silnik olej bierze. No właśnie wiąże się to z tym, ze zmienianiem klas oleju, czyli stosowanie olejów. To też jest tak naprawdę materiał na osobny odcinek. Także to było na tyle odnośnie co ile wymieniać olej. Tutaj trzeba podejść rozsądkowo do tego. Myślę, że wymiana oleju co 15-20 tysięcy będzie takim uniwersalnym gdzieś tam Rozwiązaniem dla użytkowników, którzy nie chcą wydawać więcej pieniędzy, to jak najbardziej zalecam stosowanie się do zaleceń producenta, szczególnie gdzieś tam na gwarancji. Jeżeli nam się silnik i tak rozleci, no to nam i tak nam wymienią, jeżeli mamy nowy samochód. No a po gwarancji oczywiście możemy skrócić te interwały o połowę czy o 1/4 do tych wartości właśnie 15-20 tysięcy kilometrów i to będzie taki uniwersalny okres, czasookres wymiany oleju. Częstsza wymiana oleju co 5 tysięcy, czy tam co 7, co 10. Jeżeli ktoś robi mało kilometrów, no to powiedzmy w mieście dużo jeździ, no to może ten olej wymieniać częściej, no bo i tak okresowo nie przejeździ tych kilometrów tak naprawdę. Tutaj jest też czas, chociaż odnośnie czasu to widziałem już silniki, gdzie olej był na przykład wymieniany, małe przebiegi było robione, olej był wymieniany co 4 czy co 5 lat i ten olej był w silniku jak nowy, także tutaj też jest kwestia inna, też często podnoszona, że gdzieś tam te oleje się starzeją i tak dalej. To wszystko zależy od użytkowania takiego auta tak naprawdę, gdzie ono jeździ też, czy robi trasy w mieście, czy jeździ na rozrzedzonym oleju benzyną, czy ma wtrysk bezpośredni silnik i tak dalej, i tak dalej. Tutaj do tego warto podchodzić zdroworozsądkowo też tak naprawdę, a nie opierać się na wpisach gdzieś tam osób, które właśnie wymienili w ciągu 10 tysięcy 5 razy czy 4 razy olej, no bo na dotarciu musi olej wymieniać często, później 15 razy wymienił w ciągu 60 tysięcy. Także dzisiaj to by było na tyle. Myślę, że kolejny odcinek gdzieś tam o olejach będzie nagrany odnośnie nowych samochodów, jak także o klasach oleju. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Dajcie znać w komentarzach, jak wy wymieniacie olej, co o tym sądzicie. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam. Subskrybujcie kanał, udostępniajcie, podbijajcie filmy. Do usłyszenia do następnego odcinka.